Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski przebił kolejną barierę, strzelając hat-tricka przeciwko FC Köln. Kibice Brighton pokochali Jakuba Modera. Szewczenko zwolniony z Genoi po zaledwie 2 miesiącach pracy. Bardzo dobre wieści dla Krzysztofa Piątka. Jego klubowy rywal zmieni zespół oraz Erling Haaland, który żali się na Borussię Dortmund. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, aby dzisiejszy odcinek powędrował do jak największego grona osób. Osobom, które już mnie subskrybują oraz regularnie łapkują moje filmy, serdecznie za to dziękuję. A teraz ja już nie przedłużam i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Szukasz darmowych i sprawdzonych typów na weekendowe mecze? Jeśli tak, to koniecznie zajrzyj na grupę Facebook oraz kanał YouTube Obstawiamy, gdzie typerzy codziennie publikują swoje przewidywania i chwalą się swoimi wygranymi kuponami, takimi jak teraz widzicie na ekranie. Wszelkie linki znajdziecie w opisie oraz oczywiście w przypiętym komentarzu. Jak to niemal w każdy weekend bywa, odbyły się ligowe rozgrywki, gdzie mieliśmy okazję obejrzeć kilka ciekawych spotkań oraz występów topowych piłkarzy. W piątek Borussia Dortmund na własnym stadionie wysoko pokonała, bo aż 5-1 Freiburg, a dwie bramki zdobył Erling Haaland, który łącznie w tym sezonie Bundesligi trafiał do siatki 15 razy. Nad nim znajduje się Patrick Schick z Bayeru Leverkusen z liczbą 18 trafień, natomiast fotel lidera od miesięcy jest niezmienny. Robert Lewandowski przed sobotnim meczem wyjazdowym z FC Köln miał na koncie 20 bramek, a po 90 minutach gry zdołał powiększyć swój dobytek o kolejne 3 gole, czyli mówiąc wprost, strzelił popularnego hat-tricka. Polak strzelał w 9, 62 oraz 74 minucie, natomiast jedną bramkę zdobył także Tolisso, dzięki czemu Bayern wygrał na stadionie Kolonii aż 4-0. Zresztą zobaczcie sami kolejny niesamowity wyczyn polskiego napastnika. Warto również powiedzieć, że sobotni hat-trick zapewnił naszemu rodakowi przebicie kolejnej bariery, jaką jest 300 goli w Bundeslidze. Robert do najlepszego strzelca Bundesligi wszechczasów, Gerda Müllera, traci 65 trafień, dlatego niewykluczone, że przy dobrych wiatrach osiągnięcie Niemca przebije do końca sezonu 2022-2023, kiedy to wygasa jego aktualny kontrakt z Bayernem Monachium. Miejmy jednak nadzieję, że Polakowi uda się zostać na Allianz Arenie na dłużej, ponieważ dzięki temu będzie mógł ustanowić nowy, nieosiągalny przez dekady rekord niemieckich rozgrywek, co bez dwóch zdań będzie ogromnym wydarzeniem.
Lewandowski również swoim ostatnim hat-trickiem dał pstryczek w nos Haalandowi, który podobnie jak w zeszłym sezonie nie ma szans na dogonienie 33-latka przy jego niesamowitej formie strzeleckiej. W komentarzach napiszcie, ile w tym sezonie Robert Lewandowski według Was zdobędzie bramek w Bundeslidze i czy pobije swój historyczny rekord 41 trafień z zeszłego sezonu. Nie tylko Robert Lewandowski w weekend zaprezentował się z dobrej strony, choć w jego przypadku bardzo rzadko się zdarza, by zagrał słaby mecz. Znacznie bliżej do takich występów Jakubowi Moderowi, jednak na szczęście od kilku miesięcy młody Polak jest opisywany przez angielskie media częściej w superlatywach, aniżeli w postaci krytycznych ocen. W sobotę Brighton na własnym terenie podjęło Crystal Palace, z którym zremisowali 1-1. Obie bramki właściwie zdobyli goście, ponieważ Mewy zawdzięczają trafienie dzięki samobójowi Andersena, czyli duńskiemu obrońcy Crystal Palace. To oznacza, że żadnej asysty, a tym bardziej bramki nie zdobył Jakub Moder. Jednak Polak rozegrał pełne 90 minut, które w opinii angielskich mediów były bardzo solidne. Lokalny portal Brighton Independent tak opisał występ naszego pomocnika. Zawsze szukał wejść w głębi pola, inteligentnie poruszał się po boisku i zdaje się, że z każdym występem jest coraz lepszy. Miał pecha, że nie strzelił gola po przerwie. Portal przyznał mu siódemkę w skali od 1 do 10. Identyczną ocenę otrzymał od popularnej telewizji Sky Sport. Portal 19min.com przyznał natomiast Moderowi szóstkę, krótko opisując jego występ w meczu z Crystal Palace. W kilku przypadkach stwarzał zagrożenie w ofensywie, ale brakowało mu ostatniego podania. 22-latek w tym sezonie Premier League rozegrał 19 spotkań i spędził łącznie na murawie blisko 1200 minut, a do tego dorzucił 3 asysty. Miejmy nadzieję, że niedługo dorzuci do tego bramkę, która na pewno jeszcze bardziej podniesie jego pewność siebie w Brighton, jak i w całej lidze. Jeszcze kilka dni temu polskie media wymieniały jako jednego z kandydatów do objęcia reprezentacji Polski byłego selekcjonera Ukrainy, który prowadził ową drużynę przez 5 lat. Chodzi oczywiście o Andrija Szewczenko, który od kilku dobrych lat sprawdza się w trenerce, a wcześniej oczywiście był znakomitym piłkarzem, grając chociażby w AC Milanie, który w tamtym czasie zaliczał się do europejskich gigantów. Ukrainiec od listopada porzucił posadę selekcjonera na rzecz trenera klubowego we włoskiej Genoi, z której wczoraj został zwolniony po zaledwie 2 miesiącach pracy. To dość nietypowy incydent, ponieważ nawet Legia Warszawa dłużej trzyma swoich szkoleniowców, nie licząc oczywiście pana Gołębiewskiego, ale on akurat podał się do dymisji. Szewczenko w 9 meczach pod wodzą Genoi przegrał wszystkie 6 ostatnich kolejek Serie A, natomiast pozostałe zremisował, co oczywiście zmusiło klub do takiej, a nie innej decyzji. Teraz się okazuje, że Szewczenko może być poważnie rozważany jako przyszły selekcjoner reprezentacji Polski, tym bardziej, że ma on doświadczenie na tym stanowisku. Nie ma co się jednak łudzić, ponieważ Cezary Kulesza prawdopodobnie już zna, a może nawet podpisał nowego szkoleniowca biało-czerwonych. Jednak przynajmniej w chwili pisania tego scenariusza jeszcze nie znamy oficjalnego nazwiska. Najwięcej mówi się o Adamie Nawałce, który wydaje się najlepszą opcją na marcowe baraże, ale nie ma co potwierdzać doniesień, które często nie są do końca prawdziwe.
Krzysztof Piątek jest znany ze swoich udanych debiutów. Polak w Genoi, Milanie czy Hercie Berlin zawsze w swoim pierwszym występie zdobywał przynajmniej jedną bramkę. I nie inaczej było w debiucie dla Fiorentiny, gdzie trafił do siatki bramkarza Napoli. W poniedziałek Fioletowi zmierzą się z Genoą, a 26-latek będzie miał szansę, aby po raz pierwszy wpisać się na listę strzelców Serie A od 2020 roku. I oby też tak się stało. Przyszłość naszego reprezentanta jest jednak mocno uzależniona od Serba, a właściwie Dusana Vlahovicia, który w tym sezonie zdobył już 16 goli w rozgrywkach ligowych oraz 3 gole w Pucharze Włoch. 21-latek stał się istną legendą we włoskiej ekstraklasie, jak to wcześniej było z Federico Chiesą, który do Juventusu trafił właśnie z Fiorentiny. Vlahović natomiast nie chce zostać w Serie A, ponieważ chciałby spróbować swoich sił w Premier League, a szanse na to ma duże, ponieważ spore zainteresowanie jego osobą wykazuje Arsenal, który jest gotów zapłacić za napastnika 70 milionów euro, czyli równowartość jego wartości rynkowej. Transfer Vlahovicia do Anglii jest oczywiście dużą szansą na pozostanie Piątka w Fiorentinie na przyszłe lata. Jednak najpierw Krzysiek musi przekonać klub do jego wykupienia w lipcu dobrymi statystykami. Jeśli zdobędzie przynajmniej 10 bramek, to Viola raczej bez wątpienia wyłoży Hercie wymagane 15 milionów euro, aby definitywnie podpisać Polaka. Bez wątpienia byłby to jeden z najlepszych scenariuszów, tym bardziej, że Fiorentina w przeciwieństwie do wspomnianej Herty lubi grać ofensywnie, a Piątek właśnie w takim stylu gry najlepiej się odnajduje. W Genoi bowiem, która jest słabszą drużyną, również często grano ofensywnie, a całą resztę w postaci bramek zapewniał nasz rodak, który wyrobił sobie przydomek El Pistolero. Czy w waszej opinii Krzysztof Piątek odbuduje formę w Fiorentinie, czy może nie poradzi sobie we Włoszech i wróci z powrotem do Niemiec? Podzielcie się swoim zdaniem na ten temat w komentarzach. Wróćmy jeszcze na chwilę do piątkowego meczu Borussii Dortmund, która, jak mówiłem wcześniej, wysoko ograła Freiburg, a dwie bramki zdobył Erling Haaland. Norweg jest istną maszyną do zdobywania bramek, a nawet gdy w danym meczu nie uda mu się trafić do siatki, to już w następnym robi to dwukrotnie, czy nawet trzykrotnie. 21-latek po piątkowym meczu udzielił krótkiego wywiadu, w którym zaczął żalić się na swój obecny klub, Borussię, a właściwie ich zarząd, który wywiera na nim dużą presję. Borussia Dortmund zaczęła wywierać na mnie dużą presję. Do tej pory przez pół roku nic nie mówiłem, żeby szanować klub. Nie chciałem decydować o mojej przyszłości w styczniu, ponieważ mamy ciężki okres z dużą liczbą meczów. Chcę tylko grać w piłkę nożną i się na niej skupić. Gdy myślę tylko o piłce, to wtedy jestem w najlepszej formie. Teraz tego nie mogę zrobić. Głosu po tej wypowiedzi Norwega szybko udzielił sam szef Borussii Dortmund, Hans-Joachim Watzke, który wyprostował całą sprawę w następujący sposób. Nie ma problemu z Erlingiem, jest osobą spontaniczną. Musi też mieć trochę zrozumienia dla naszej sytuacji, nie możemy czekać do końca maja. Erling Haaland ma ważny kontrakt do połowy 2024 roku. Mimo to od lipca będzie można go wykupić za 75 milionów euro, kiedy to automatycznie zostanie włączona klauzula wykupu piłkarza z wymienioną kwotą. Zainteresowanie bez dwóch zdań będzie ogromne, dlatego szanse 21-latka na pozostanie na Signal Iduna Park są naprawdę bardzo znikome. Manchester City, Paris Saint-Germain, Manchester United, Real Madryt czy też FC Barcelona to najczęściej wymieniane kluby, z którymi łączyło się Haalanda, a grono te może jeszcze się powiększyć. Wciąż nie znamy dokładnej pozycji Bayernu Monachium, ponieważ wiemy Że rozważają oni transfer młodego napastnika. Jednak z drugiej strony wiedzą, że narażą się tym ruchem na zaufanie Roberta Lewandowskiego, który niejednokrotnie był zapewniany, że zawsze będzie numerem 1 w niemieckim gigancie. W komentarzach napiszcie, w jakim klubie chcielibyście zobaczyć Erlinga Haalanda. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!